Szybka akcja. Jajko sadzone, ryż jaśminowy, chrupiące warzywa i tuńczyk w puszce. Z tych składników może powstać takie piękne, kolorowe danie. Chcesz poznać przepis? Oglądaj wideo do samego końca. Zacznij od przygotowania ryżu jaśminowego. Przepłucz go, aby pozbyć się skrobi. Wstaw do gotowania. Następnie zajmij się pozostałymi składnikami. Ogórki pokrój w cienkie plasterki. Sałatę rzymską poszatkuj, ale niezbyt cienko. Szczypior pokrój w półcentymetrowe kawałki. Warzywa, skrop sokiem z cytryny, oliwą z oliwek, dopraw sól. tuńczyka w puszce otwórz odsądź z oleju roślinnego. Mm, Zobaczcie, jakie fantastyczne duże kawałki. Czerwoną cebulę pokrój w bardzo cienkie krążki. Ja użyłem do tego szatkownicy, wyciśnij trochę soku z cytryny, dzięki temu cebula będzie łagodniejsza w smaku. Nakładamy najpierw porcja ryżu, sałata rzymska, czerwona cebula, ogórki, solidna porcja tuńczyka. Smażymy chrupiące jajko sadzone. Podstawa to bardzo gorący tłucz, którym polewamy jajko podczas smażenia. Nakładamy jajko sadzone, prażony sezam, szczypior i szybka kolorowa przekąska gotowa. Musisz spróbować. Obiecuję, że zwarwiłeś na jej publicznie.